Program dostępny także w Polsat Box Go.
My kochamy bawić się modą.
I uwierzcie nam, niewiele trzeba, żeby dobrze wyglądać.
Dobrze zapamiętałam. Tysiąc złotych i godzina na zakupy? Dokładnie tak. Im mniej banalnie, tym lepiej.
Ma być nietuzinkowo i bez sztampy.
No i zgodnie z tematem. Zjazd motocyklistek. Drugi temat, żeby nie było tak łatwo. Krawat!
Shopping Queens, królowe zakupów.
W środę o dwudziestej pierwszej w Polsat Cafe.
Ślub. Jedno z najważniejszych wydarzeń w życiu każdej kobiety. Już pewnie jako mała dziewczynka zastanawiałaś się, jaką suknię tego dnia ubierzesz i jak będziesz w niej wyglądać. Spróbuję spełnić marzenia przyszłych panien młodych, bo mając nawet ograniczony budżet, możesz wyglądać oszałamiająco. Zaproponuję cztery bajkowe kreacje z drugiej ręki. Wybór nie będzie łatwy, ale może najbliżsi pomogą?
Drugie życie sukni ślubnej. Nowy sezon. W środę o dwudziestej drugiej w Polsat Cafe.
Mam do sześćdziesięciu ataków padaczki dziennie. One mnie zabijają. Coraz mniej kojarzę i zapamiętuję. Przestaję być sobą. Ratunkiem dla mnie jest stymulator wszczepiony do mózgu w Stanach Zjednoczonych.
Wyślij S M S o treści pomoc pod numer siedemdziesiąt pięć trzydzieści jeden. Fundacja Polsat.
Hej, Ikea, czy sny mogą się spełnić? Tak, pod warunkiem, że śpisz dobrze. Ikea, lepiej pomyślany dom.
To niezwykłe, jak twoje dziecko rośnie i zmienia się w mgnieniu oka. Już dziś wspieraj jego odporność z Nan OptiPro Plus dwa. To kompozycja aż pięciu oligosacharydów oraz immunoskładniki wspierające odporność. Nan. Żywienie dla przyszłości.
Hmm, w co mam się ubrać na pierwszą randkę?
W co mam się ubrać, żeby ktoś ustąpił mi miejsca?
W co mam się ubrać, żeby też tak móc?
To jest to.
Zalando.
Kruche ciastko, słodki karmel, naturalne bakalie, wyrazista czekolada. Razem tak dobrze się zgrywają. A kto klika, ten wspiera Jerzyki. Wejdź na jerzyki ciastka kropka p l i pomagaj.
Niewiele potrzebujemy. Mamy Lubellę, a z nią szybko zrobimy pyszne danie z kilku składników.
Lepiej niż w restauracji. Skanuj opakowania i odkrywaj przepisy. Lubella. Pysznie na tym wyjdziesz.
Zadbaj, by twoja rodzina piła Actimel. Teraz z bohaterami z serii Sonic. Limitowana edycja z loterią, w której możesz zawalczyć o konsolę i tysiące innych nagród. Actimel. Wspieraj odporność z marką numer jeden.
Śmiech jest zaraźliwy. Kaszel też. Mucosolvan. Wróć do formy. Wróć do ludzi. Dwa dni szybciej. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Maxi Zoo. Oszczędzaj jeszcze więcej. Skorzystaj z naszej oferty limitowanej. Tylko teraz kupując piętnaście kilogramów suchej karmy dla psa Butcher's Natural and Healthy, drugi worek kupisz pięćdziesiąt procent taniej. A więcej promocji znajdziesz w naszych sklepach stacjonarnych. Maxi Zoo.
Gdy poszukiwania idealnego produktu nie mają końca, wiesz, że...
Czas na Hebe.
Gdzie znajdziesz kosmetyczne hity do Twoich włosów. Teraz kosmetyki do pielęgnacji włosów w super cenach. Ponad trzy tysiące produktów w promocji. Hebe.
Niewyspanie usypia Twój potencjał? Wypróbuj Sentino. Jedna tabletka Sentino to dobry sen nawet do ośmiu godzin. To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Zwróć uwagę na przeciwwskazania. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
Widzieliście mój laptop?
Telewizja Polsat Box przez dwanaście miesięcy bez opłat. Do tego twoje kanały bez dodatkowych opłat dostępne w streamingu. Polsat Box.
Sprawdzaj biedronkowe oszczędności codziennie. Od czwartku do soboty. Cukier biały jeden kilogram, tylko złoty sześćdziesiąt dziewięć za opakowanie przy zakupie dziesięciu. Oraz wszystkie soki, smoothies i napoje Vital Fresh. dwa plus jeden gratis. Do tego trzywarstwowy papier toaletowy Queen pięćdziesiąt rolek. Tylko dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć za opakowanie. A wszystkie znicze pięć plus trzy gratis. Tak, tylko do soboty znicze w promocji. pięć plus trzy gratis. I to dobre powody, by iść do Biedronki.
Dołącz do klubu Winiary, w którym możesz wygrywać i pomagać. Kupuj produkty Winiary, rejestruj dowody zakupu i odbieraj losy. Każdy z nich to szansa na nagrody w loterii. Co miesiąc i od razu. Już dziś wejdź na klub winiary kropka p l.
Miewasz napady głodu? Senność po posiłku? Wahania energii w ciągu dnia? Odczuwasz apetyt na słodycze i przybierasz na wadze? Te objawy mogą świadczyć o wahaniach poziomu cukru we krwi. Trisulin to aż trzy ekstrakty roślinne dla wsparcia prawidłowego metabolizmu glukozy. Trisulin to połączenie morwy, kozieradki oraz gurmaru, który dodatkowo kontroluje wagę, zmniejszając apetyt na słodycze.
Trisulin i cukier w normie.
Magne B sześć Forte. Lek z dwa razy większą dawką magnezu. Pomaga komórkom nerwowym wrócić do równowagi.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania. Nie przekraczaj maksymalnej dawki leku. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą.
W tobie jest siła.
Super sobota w Kauflandzie.
Super ceny zawsze są!
W tę sobotę z Kaufland Card golonka wieprzowa z lady siedem dziewięćdziesiąt dziewięć za kilogram, a masło ekstra z Łukowa tylko cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Idę tam, gdzie wszystko mam. Kaufland.
Co chwilę w Polsce atakowana jest w sieci jakaś firma, większa czy mniejsza. Po prostu taka jak twoja. Na przykład zwykły mail może być próbą wykradzenia danych, a niepozorny link może zablokować przelewy pensji. Dlatego cybertarcza w Orange sama blokuje niebezpieczne strony. O. Też powiesz o, wiedząc, że w zeszłym roku cybertarcza ochroniła pięć i pół miliona użytkowników. Ty też zabezpiecz swoją firmę z ekspertami Orange. A do tego zyskaj nowy smartfon, tańszy o ponad tysiąc złotych. Orange tu jest.
Łowić sos, gdy nie chcą jeść warzyw, ty sprawisz, że chcą.
W jednym słoiku sosu Łowicz zamknęliśmy prawie kilogram warzyw. Tak się warzywa je.
Łowicz sos!
Czasami wystarczy jedna wspólna rzecz, by poczuć prawdziwą bliskość. Na przykład miłość do wyjątkowego smaku kremu Nutella. Nutella. Dzień dobry, które łączy.
A za wycieczkę zapłaciłeś, prawda?
Oczywiście. W aplikacji Santander Mobile pieniądze przelejesz natychmiast za darmo do różnych banków. Santander Bank Polska pomaga w ważnych dla Ciebie sprawach.
Sponsorem programu jest Orifarm, producent leku Amol na objawy przeziębienia i niestrawność.
Nurofen Zatoki. Na niedrożność zatok, ból głowy i gorączkę.
Na program zaprasza sponsor, producent twarogów delikatnych Prezydent.